Kiedy musisz zatankować, a przypomina ci się, że od dawna nienawidzisz małych, dziwnych pick-upów i ponosi cię fantazja. Uc! Diesla do pełna, proszę. Jak najlepiej przygasić ognisko? Uc! Okazuje się, że najlepszym sposobem jest wystrzelenie kumpla poduszką powietrzną prosto w ogień. Jedziesz spokojnie do domu i nagle, przez przypadek wjeżdżasz na plan filmu Pojutrze. Po chwili orientujesz się, że film Pojutrze powstał w 2004 roku i że jesteś w niezłej dupie. Samochód nie potrafi zdecydować, kto ma rację w tej kłótni i postanawia się z niej wycofać. Kiedy przeglądałeś tysiące kasków i wybrałeś w końcu ten jedyny, ale nadal nie jesteś pewien, czy jest wystarczająco wytrzymały i koniecznie musisz to sprawdzić. Uc!